Zmiana organizacji ruchu objęła obszerny fragment miasta. Od początku tygodnia autokary czy samochody dostawcze nie mogą wjeżdżać nie tylko do ścisłego centrum.
Od samego początku zakładaliśmy konieczność dopuszczenia zaopatrzenia do wszystkich punktów. Są to sklepy, restauracje.
I od samego początku zakładano też, że aby dojechać do restauracji czy sklepu z towarem, trzeba mieć przepustkę.
Przy każdym znaku jest adnotacja, że mogą wjeżdżać samochody, które są do tego uprawnione, czyli które uzyskały stosowne pozwolenie z Urzędu Miasta. Wyrobienie takiego pozwolenia to tak naprawdę, jeżeli ktoś dziś złoży wniosek, to jeszcze dziś powinien dostać taką przepustkę, najdalej dnia następnego.
Takie rozwiązanie zostało wprowadzone celowo, mówią i starosta kołobrzeski, który jest szefem zespołu do spraw organizacji ruchu, i Michał Kujaczyński z Urzędu Miasta. Urząd tę zmianę przygotował.
Chcemy, żeby system był szczelny, tak? W przypadku, kiedy robimy sytuację taką, gdzie wpisujemy właśnie znak i mówimy nie dotyczy zaopatrzenia, wiele osób to wykorzystuje, wjeżdżając z każdym samochodem, twierdząc, że przywiozło jakiekolwiek zaopatrzenie. One może mieć zaopatrzenia dużego, materiałowego, może to być generalnie drobna rzecz i na podstawie takiego, powiedzmy, oświadczenia policja będzie miała problem z egzekucją tego typu ograniczenia.
Chcemy zachować większą kontrolę nad tym, jakie samochody wjeżdżają do centrum miasta i tak naprawdę ile tych samochodów wjeżdża do centrum miasta. Myślę, że to jest taki kolejny krok, który pozwoli nam skutecznie ograniczać ruch właśnie w centrum.
W przypadku zaopatrzenia nie są przewidywane żadne zmiany w organizacji ruchu. Inaczej może być w przypadku autokarów.
Mamy sygnały również z branży turystycznej, że są miejsca, gdzie autobusy powinny móc dojechać, jak na przykład na parking przy ulicy Zygmuntowskiej czy na parking przy ulicy Wojska Polskiego. W tej chwili zbieramy sobie te wszystkie informacje. Na pewno będziemy się zastanawiać nad tym, czy jakieś korekty są potrzebne, czy nie.
O ewentualnych korektach w organizacji ruchu będziemy informować. Natomiast po zezwolenia, które umożliwią wjazd z zaopatrzeniem do wyłączonej strefy, trzeba zgłosić się do referatu drogowego w Urzędzie Miasta.